Do oglądania zaprasza pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym P Z jeden.
Od ponad szesnastu lat zajmujemy się dystrybucją e, i promowaniem zdrowych, e, zdrowych produktów. Między innymi w naszej ofercie mamy produkty marki Saint Bernard, produkty witaminowe. Jest to niemieckie uzdrowisko, e, które od tysiąc dziewięćset trzeciego roku produkuje właśnie naturalne produkty, herbaty ziołowe, ekstrakty. Dzięki temu mamy sprawdzone do wysokiej jakości produkty, takie jak na przykład preparaty z omułka zielonowargowego na regenerację chrząstki stawowej i takich bardziej nowości, które dopiero właśnie wchodzą na rynek, jak spermidyna, która prowadzi do procesów autofagii. Drugim takim kolejnym filarem, który właśnie prowadzimy w firmie, to jest żywność ekologiczna i tutaj dzieli się to na herbaty ziołowe, oleje nierafinowane. Z takich produktów właśnie naszych topowych to jest między innymi olej kokosowy, który już też od ponad dwunastu lat prowadzimy od tego samego dostawcy. Są to oleje kokosowe ze Sri Lanki z wysoką zawartością kwasów laurynowych, bo właśnie filozofia firmy jest taka, że sprowadzamy niedużo produktów, ale tylko te, które mają naprawdę wysoką jakość, wysoką ilość składników aktywnych. Taki kolejny filar to są różnego rodzaju delikatesy. Lubimy właśnie eksperymentować w kuchni, lubimy jeść takie prawdziwe jedzenie dobrej jakości. Między innymi właśnie mamy winegrety, które używamy do sałatek, do deserów. Po te suplementy możemy sięgać z różnych przyczyn. W zależności dostosowujemy tak naprawdę do siebie. Mamy tutaj ekstrakt z małży nowozelandzkiej, który pomaga nam w dolegliwościach z stawami. Dodatkowo są inne substancje, jak kadzidłowiec, który działa na stany zapalne, czyli możemy szukać sobie pomocy w różnego rodzaju problemach, jak również profilaktycznie przyjmować na dane problemy, które, które nas dotyczą.
Do oglądania zaprosił pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym P Z jeden.